Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzejdzie o szóstej czterdzieści cztery, a zajdzie o siedemnastej dwanaście. Imieniny obchodzą Polikarp, Izabela i Romana. Solenizantkom i solenizantowi wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień pomocy potrzebującym. Motto na dziś? Trzeba działać jak człowiek myślący, trzeba myśleć jak człowiek czynu. Henri Bergson, osiemdziesiąte czwarte wydanie Codziennika Motywacyjnego. Zapraszam. Dzisiejszy codziennik będzie o oraniu swoich marzeń, o chowaniu ich głęboko do szuflady, wrzucaniu za szafę i zakopywaniu głęboko pod ziemię. Marzeń tych, które były dla ciebie ważne kiedyś, marzeń tych, które miałaś albo miałeś w swojej głowie i marzyłaś albo marzyłeś o tym, że kiedyś je zrealizujesz, że kiedyś to będzie tak i tak. Do nagrania tego codziennika zainspirował mnie dzisiaj mój kolega Piotr. Ja z Piotrem chodziłem do liceum i potoczyło się tak, że Piotr w swoim życiu doszedł do wniosku, a raczej po namowie rodziców doszedł do wniosku, że nie będzie muzykiem, nie będzie gitarzystą, bo uczył się w klasie gitary, tylko będzie prawnikiem i tymże prawnikiem został. Jest bardzo wziętym adwokatem, mecenasem tutaj w Krakowie, specjalizuje się w prawie cywilnym i generalnie wiedzie mu się bardzo dobrze. Dzisiaj spotkaliśmy się koło paczkomatu. Ja odbierałem płyty gramofonowe z paczkomatu, a Piotrek odbierał jakąś książkę. Ja postanowiłem, że rozpruję to pudło z tymi płytami, nie będę wiózł tektury do domu, tylko zutylizuję ją w śmietniku obok i zabiorę same płyty. I co uczyniłem, gadając z nim o różnych dziwnych rzeczach. Wyjąłem te płyty i Piotr popatrzył na nie i powiedział, kurde, jak ja ci zazdroszczę. I z drugiej strony, jak ja żałuję. I mnie zatkało. Zazdrości mi czego? Kilku płyt gramofonowych, które można kupić w każdym podrzędnym sklepie z płytami gramofonowymi, czy w Empiku, czy jakimś innym, czy zazdrości mi tego, że rozpruwam pudełko, nie zrozumiałem. I mówię, Piotrek, o co chodzi? I zaczęliśmy rozmawiać. Zaczęliśmy rozmawiać o marzeniach, o celach, o planach. I Piotrek mi powiedział, bo chodziliśmy razem do liceum, że pamiętasz, ja śpiewałem kiedyś, miałem marzenie, żeby być gitarzystą i wokalistą rockowym i musiałem te wszystkie swoje marzenia, to wszystko, o czym kiedyś myślałem jako młody człowiek w liceum, powiesić na kołku, ubrać się w sztywny garnitur. Mówi, oczywiście nie narzekam. Jestem w tym momencie wziętym adwokatem, prowadzę kancelarię, mam dom, mam dzieci, mam rodzinę, nie mam kredytu, mam dobry samochód, generalnie sielanka. Ale czasem, kiedy zostaję sam, jest mi bardzo żal wszystkiego tego, co zostało przeze mnie zaorane, położone gdzieś na kołku, odłożone, czyli cała kariera muzyczna. Oczywiście nie wiem, jakby się to potoczyło, powiedział Piotr, bo być może byłoby tak, że te nasze dokonania artystyczne sprzed trzydziestu lat byłyby naprawdę słabe, ale za każdym razem, kiedy leci jakiś wspominkowy Jarocin w telewizji, czy jakiś inny koncert z tamtych lat, czyli z lat dziewięćdziesiątych, bardzo żałuję, że tego nie zrobiłem.
I ja zacząłem się zastanawiać, mówię, kurczę, ale co cię ogranicza przed tym, żeby założyć kapelę rockową i co, mecenasowi nie przystoi w wieku czterdziestu pięciu czy sześciu lat granie i śpiewanie? Przecież to są marzenia. Marzenia są po to, żeby je realizować. Piotrek pokiwał głową, pomachał mi, wsiadł do auta i pojechał. I ja wsiadłem do swojego auta i że do domu z paczkomatu mam niedaleko, a wracałem wtedy z miasta. Naszła mnie taka myśl, że spotykam wielu ludzi, spotykam wiele osób na kursach, na szkoleniach i bardzo wiele osób mówi, że musiało zrezygnować ze swoich marzeń. Musiało zrezygnować ze swoich marzeń. I generalnie zastanowiłem się nad tym i to tak po trosze jest, że ta rezygnacja z marzeń, ze wszystkiego tego, co cię stwarza, czyli masz siłę do wstawania, tak jak kiedyś miałaś, na pewno jak miałaś marzenia, miałaś siłę, żeby wstać, żeby dążyć do nich, żeby je realizować, żeby myśleć o nich, żeby robić wszystko to, co jest związane z tymi marzeniami, a raczej coś, co przybliża cię do ich realizacji. I zdałem sobie sprawę, że takich osób jest wiele, no ale wiele też osób zrezygnowało ze swoich marzeń i jak twierdzą sami, musiało zrezygnować z kariery, z marzeń dla czegoś. I w wielu przypadkach odbyło się to ze strachu, że nie wiemy, czy, czy te marzenia się spełnią, czy też nie, czy te marzenia będą urzeczywistnione, czy jeżeli zaczniemy je spełniać, nie robimy sobie jakiegoś kłopotu, czy nie narazimy się na śmieszność. Bardzo, ale to bardzo wiele osób rezygnuje, w cudzysłowie, ze swoich marzeń dla kogoś, dla czegoś, dla kariery, dla rodziny, dla domu. I myślałem nad tym długo i tak jak na przykładzie Piotrka, czyli jeżeli jesteś krawcową, to nie musisz rezygnować ze swojego marzenia napisania książki. Jeżeli jesteś kowalem, nie musisz rezygnować ze swoich marzeń o fotografii. Jeżeli jesteś mechanikiem samochodowym, nie musisz rezygnować ze swoich marzeń o podróży po świecie. Generalnie każda wymówka, którą sobie wrzucisz na temat swoich marzeń, na temat ich realizacji, będzie dobra. Każda wymówka, która oddali cię od realizacji danego marzenia, danego postanowienia, danego planu, będzie dobra, będzie przyjmowalna przez ciebie. Każdą wymówką będziesz się w stanie wytłumaczyć. Oczywiście ja nie mówię teraz o marzeniach szczenięcych, że mieliśmy osiem dziesięć lat i marzyliśmy jako chłopcy, że będziemy wszyscy Tonym Halikiem i będziemy jeździć po świecie i będziemy zdobywać, bo życie toczy się cały czas. Są pewne z uwarunkowania, są pewne sytuacje, które zmuszają nas do pewnych rzeczy. Ale tak, żeby się wyzbyć w stu procentach swoich marzeń, swoich planów, wszystkiego tego, co robi w nas taki dreszczyk, to jest złe. Zauważ, że spotykam się z wieloma ludźmi na szkoleniach, na kursach, na, nieraz tutaj na ulicy, nieraz na, na jakichś internetowych forach i gdzieś tam ktoś wie, że ja to ja i rozmawiamy. I wiele osób twierdzi, że musiało zrezygnować, że musiało zaorać swoje marzenia. Takim przykładem jest moja koleżanka skrzypaczka, o której opowiadałem w którymś z podcastów. Ona też po konserwatorium, a była naprawdę wybitnym skrzypkiem, położyła case ze skrzypcami na szafę. I minęły lata. Ja się spotkałem z nią kilka dni temu i znowu była ta sama opowieść. Ta sama opowieść o tym, jak ona żałuje, że nie gra. Oczywiście wszystko u niej działa, bo dom, rodzina, dzieci, wszystko super.
Ale skrzypce, te, które, ta muzyka, która ją stwarzała, która jej dawała możliwość podróżowania po świecie, zdobywania, wygrywania, przegrała z hurtownią budowlaną. Rozumiesz? I teraz Marta ma czterdzieści chyba sześć lat, nie wiem, kobiet się o wiek nie pyta. Rozmawialiśmy i ona mówi, słuchaj, zaczęłam grać. Zaczęłam grać, bo doszłam do wniosku, że to ciężkie, bo wiesz, że po niegraniu przez ileś tam lat dla skrzypka, niegranie sześć miesięcy to jest praktycznie całkowicie zaoranie swojego całego warsztatu, który nabyłaś albo nabyłeś. Marta zaczęła grać. Piotrek prawdopodobnie coś mu dzisiaj kliknęło, będzie coś robił w tą stronę. Nigdy, ale to nigdy nie rezygnuj ze swoich marzeń. Co by się nie działo w twoim życiu, co by nie odpalało, jakie sytuacje by nie miały miejsca, zawsze zostaw sobie margines na to, że masz marzenia, masz coś, do czego możesz dążyć, co możesz zdobywać, o czym możesz marzyć, co możesz bardzo małymi krokami realizować. Bo tak jak ci powiedziałem, to, że jesteś krawcową, szewcem, pilotem samolotu, kierowcą rajdowym, jeździsz na Uberze, szyjesz ciuchy, nie zwalnia cię z tego i nie zabrania ci przede wszystkim tego, żeby marzyć, żeby zdobywać, żeby wszystko to, co sobie kiedyś wymyśliłaś albo wymyśliłeś, mogło do ciebie przychodzić. Wielu, ale to naprawdę wielu ludzi i uwierz, znam ich dziesiątki, bardzo, ale to bardzo żałuję, że gdzieś na pewnym etapie swojego życia zrezygnowała ze swoich marzeń. Wydawało im się, że tak będzie lepiej, że przedłożyli to ponad zdobywanie czegoś w biznesie, na jakieś inne kariery, na jakieś w ogóle inne życiowe drogi. Ale teraz są w takim miejscu i w takim czasie, że teoretycznie wszystko klika, ale te marzenia, które mieli kiedyś, dawno temu, zostały odłożone, schowane gdzieś głęboko. I za każdym razem, tak jak Piotrek oglądając festiwale rock'n'rollowe stare, tak jak Marta oglądając skrzypków czy skrzypaczki w telewizji, zawsze ma gula, że mogli być po tamtej stronie, bo to kiedyś było ich siłą napędową. To kiedyś, co robili, stwarzało ich jako ludzi. Mieli dla czegoś i dla kogoś i po coś żyć. Teraz żyją, wszystko działa. Ale jest ten taki gul, że mogłoby być inaczej, że mogłoby być lepiej. I oczywiście jak jedno, tak i drugie nie żałuje decyzji, w sensie takim, że mają cudowne rodziny, cudowne dzieci, wszystko to, co człowiek zachodu, do czego dąży. Ale cały czas pozostaje taka jedna uwierająca kulka w bucie, która ci mówi, że a może by tak. Więc jeżeli teraz w twojej głowie rodzi się jakiś pomysł, jeżeli jest on twoim marzeniem, nie wiem, sprzed tygodnia, miesiąca, pół roku, dziesięciu lat i cały czas zastanawiasz się, czy to zrobić, czy nie, to zrób to. Oczywiście nie zaniedbuj wszystkiego tego, co jest wokół ciebie, bo to sztuka nie polega na tym, żeby orać wszystko kosztem marzeń.
Ale ważne jest to, żeby jeżeli coś sobie wymyślisz, żeby do tego dochodzić. Wolno, małymi krokami, nie śpiesząc się, bo takie życie. Ale żeby dochodzić, żeby potem, kiedy będzie meta, żebyś nigdy nie żałowa-, żałowała i nie żałował, że czegoś nie zrobiłaś, a coś mogłaś zrobić, a coś mogłaś osiągnąć, mogłeś zrealizować, mogłeś dotknąć, mogłeś być gdzieś indziej. Zrób to, bo czas jest limitowany dla ciebie, dla mnie, dla wszystkich tych, którzy słuchają. A potem naprawdę przychodzi taki moment w życiu, że się ma retrospekcję wszystkiego tego, czego się nie zrobiło, a mogło się zrobić. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze, trzymajcie się ciepło i poręczy. Oczywiście ukłony zasyłam wszystkim kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz. Kłaniam się nisko wszystkim kursantom. Jesteście najcudowniejszą społecznością świata. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Do usłyszenia jutro o godzinie szóstej rano i nigdy, ale to nigdy nie rezygnujcie ze swoich marzeń. Cześć! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.